Zima pokazuje swoje mroźne oblicze, miejskie noclegownie pełne i wciąż przyjmują nowych lokatorów. Klub Inteligencji Katolickiej w Bielsku-Białej obchodzi trzydziestolecie działalności. Jubileusz zbiega się z poświęceniem budowanego przez to stowarzyszenie w Olszówce domu stałego pobytu dla osób starszych. Budynek po dawnej szkole podstawowej numer pięć przy ulicy Partyzantów pięknieje. Z końcem marca ekipa budowlana ma zakończyć pracę. Trudny rok budżetowy dla miasta nie oznacza zaprzestania prac konserwatorskich na Bielskiej Starówce. Znany jest tegoroczny harmonogram rewitalizacji. Galeria Bielska B W A nie daje się nudzić. W czasie ferii organizuje szereg warsztatów artystycznych dla dzieci i młodzieży. Zima pokazuje swoje mroźne oblicze. Miejskie noclegownie pełne i wciąż przyjmują nowych lokatorów. Za zapewnienie ciepłego kąta każdemu bezdomnemu, który nie ma się gdzie podziać, odpowiadają samorządy, a w ramach ich działań miejskie ośrodki pomocy społecznej. Nie inaczej jest w Bielsku-Białej. Tutejszy M O P S jest przygotowany na przyjęcie potrzebujących.
Ośrodek jest przygotowany do pomocy osobom bezdomnym. Funkcjonują u nas dwie placówki dla osób bezdomnych, noclegownia przy ulicy Krakowskiej dwa A. Od wczoraj noclegownia otwarta jest całą dobę, z przerwą tylko sanitarną w południe na sprzątanie pomieszczeń. Dom dla bezdomnych jest to placówka całodobowa. Na terenie domu dla bezdomnych jest również uruchomiona noclegownia dla kobiet. Noclegownia dla kobiet dysponuje ośmioma miejscami, w domu dla bezdomnych mamy dziewięćdziesiąt pięć miejsc, natomiast na Krakowskiej w noclegowni dla mężczyzn jest pięćdziesiąt miejsc, natomiast wiadomo, jeżeli zgłasza się więcej osób bezdomnych do noclegowni, czy dla kobiet, czy dla mężczyzn, no to wtedy uruchamiamy miejsca dodatkowe i nikogo nie pozostawimy po prostu na zewnątrz.
Klub Inteligencji Katolickiej w Bielsku-Białej obchodzi trzydziestolecie działalności. Jubileusz zbiega się z poświęceniem budowanego przez to stowarzyszenie w Olszówce domu stałego pobytu dla osób starszych. Nowy obiekt mieści się na terenie ośrodka K I K przy ulicy Grzybowej. To tutaj od lat działa dom opieki Józefów, a już niedługo zasiedlony zostanie nowy, a właściwie całkowicie odremontowany i zaadoptowany do nowych potrzeb pawilon.
Rozbudowany obiekt podzielono na części mieszkalną dla około dwudziestu pięciu pensjonariuszy, socjalną ze świetlicą, kaplicą, salą do terapii zajęciowej oraz jadalnią i kuchnią. Jest też zaplecze medyczne i własna kotłownia. Podczas uroczystego poświęcenia domu, którego dokonał ksiądz biskup Tadeusz Rakoczy, odbyła się i inna uroczystość. Doceniając wkład w powstanie budynku oraz wieloletnią działalność dla dobra Kościoła, prezes bielskiego K I K u Elżbieta Kralczyńska została oznaczona przez papieża Benedykta szesnastego honorowym medalem Pro Ecclesia et Pontifice. W imieniu Ojca Świętego wręczył je biskup Tadeusz Rakoczy.
Ojciec Święty Benedykt szesnasty odznaczył panią, a dokonało się to jeszcze w listopadzie, ale specjalnie trzymaliśmy to niejako w tajemnicy, żeby w kontekście dzisiejszego święta i przeżycia naszego, naszej modlitwy dziękczynnej i, prawda, naszej ufności, jaką pokładamy w Bogu, przeżyć tę radość. I w takim duchu wręczam to odznaczenie i niech ono będzie z jednej strony przyjęciem jako wyrazu wdzięczności, a z drugiej strony niech będzie natchnieniem do wytrwałości, przezwyciężenia tego, co trudne, dobrego świadectwa i jak najlepszych owoców. Szczęść Boże.
Budynek po dawnej szkole podstawowej numer pięć przy ulicy Partyzantów pięknieje. Z końcem marca ekipa budowlana ma zakończyć pracę. Nietypowa kolorystyka elewacji podyktowana względami konserwatorskimi wyróżnia budynek. Zasadnicze roboty budowlane są na ukończeniu, teraz prace z zewnątrz przeniosły się do środka. Nowe mieszkania komunalne, które tu powstaną, otrzymają bielszczanie oczekujący na długiej liście Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej. Będą musieli jednak na własny koszt wykończyć lokale, bo to, co otrzymają, to tak zwany stan deweloperski.
Ten budynek w tej chwili jest adaptowany na mieszkania komunalne. Tych mieszkań zgodnie z projektem będzie trzydzieści. No jak widać, prace są mocno zaawansowane, no prawie skończona jest elewacja, rozpoczęte zagospodarowanie terenu, drogi, chodniki, parkingi. W tej chwili prace skupione są w środku, są wymienione stropy, po wybudowane już ścianki działowe i wykonuje się instalacje wewnętrzne, sanitarne, elektryczne. Mieszkania będą pełni komfortowe, czyli no w każdym mieszkaniu będą kuchnia, łazienka oczywiście. Przy czym tak jak zawsze, czy jak do tej pory, mieszkania oddane będą w tym tak zwanym stanie deweloperskim, czyli bez tego ostatniego wykończenia typu malowanie podłogi i montaż osprzętu w łazience, w kuchni. To już będzie do indywidualnego wykończenia. No, każdy będzie mógł sobie to mieszkanie wykończyć tak, jak uzna za, dla siebie za najwłaściwiej.
Trudny rok budżetowy dla miasta nie oznacza zaprzestania prac konserwatorskich na bielskiej Starówce. Znany jest tegoroczny harmonogram rewitalizacji. Bielska Starówka zmienia się z roku na rok i wciąż przybywa odrestaurowanych kamienic. W tym roku siedemset tysięcy złotych gmina przeznaczyła na dokończenie prac przy odnawianiu kamienicy usytuowanej na placu Świętego Mikołaja. Powstanie też tak zwana platforma widokowa za budynkiem przy ulicy Celnej dwa z widokiem na kościół ewangelicki. Zaplanowano także budowę skweru przy ulicy Schodowej, a ulicę Krętą czeka remont.
W tym roku w ramach budżetu przewidzianego do Biura Rewitalizacji będziemy kontynuować remont budynku przy Placu Świętego Mikołaja sześć. Kwota przewidziana na ten rok, na zakończenie tego remontu, który kontynuujemy od dwa tysiące jedenastego roku, to jest około siedemset tysięcy złotych. Jak Państwo widzą, zrealizowano w zeszłym roku podstawowe roboty konstrukcyjno-budowlane, łącznie z remontem dachu i elewacji. W tym roku przewidujemy zakończenie robót wewnątrz całego obiektu. Równolegle z Wydziałem Gospodarki Miejskiej będzie realizowany projekt pod tytułem Zwiedzaj, Wypoczywaj, rewitalizacja Parku Słowackiego i Bielskiej Starówki i będziemy porządkować kolejne przestrzenie publiczne. To są niewielki skwer przy ulicy Schodowej, około trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych, remont ulicy Krętej i Pankiewicza i zejście na ulicy Krętej to jest około siedemset metrów i budowa platformy widokowej, czyli zagospodarowanie nieruchomości za budynkiem Celna dwa, tuż przy murze na Orkana, powstanie placyk do wypoczynku, do rekreacji z pięknym widokiem na Bielski Syjon.
Galeria Bielska B W A nie daje się nudzić. W czasie ferii organizuje szereg warsztatów artystycznych dla dzieci i młodzieży. Zajęć dla dzieci podczas tegorocznych ferii jest wyjątkowo dużo. Prowadzą je zarówno pracownicy galerii, jak i artyści różnych specjalności: designerzy, malarze, rzeźbiarz i ceramik. Największą popularnością cieszą się prowadzone przez Małgorzatę Krzempek z galerii zajęcia w technice szablonu, warsztaty z form przestrzennych z papieru i kolaż. Są to warsztaty, w których zupełnie niepotrzebne materiały zyskują nowe artystyczne znaczenie.
Frekwencja jest duża, warsztaty cieszą się ogromną e, popularnością. E, Galeria proponuje różne typy warsztatów, oprócz ceramiki, malarstwa na szkle. E, Dzieci e, będą akurat dzisiaj projektować takie formy przestrzenne z papieru, e, które również się bardzo cieszą popularnością wśród właśnie takich e, w tak, wśród takiej młodzieży szkolnej.
Zajęcia te stworzono z myślą o grupach zorganizowanych liczących minimum dziesięć osób. Indywidualnie zaś można się zgłaszać na zimowe warsztaty sztuki i designu pod oryginalnymi nazwami Tajemnice filcu, Szmaciane cuda czy Drugie życie rzeczy. Równolegle w B W A startują również autorskie warsztaty Leszka Oprządka z ceramiki, rzeźby, malarstwa i technik papierowych. Raz w miesiącu galeria prowadzi także warsztaty rodzinne. Zasady uczestnictwa w zajęciach oraz ich program znaleźć można na stronie galerii. Część z nich jest płatna. Za to bezpłatnie obejrzeć w czasie ferii można trwające wystawy.